Better? Okay, good.
Lepiej jest słychać?
Good afternoon, everybody.
Dobrze, świetnie. Wszystkich serdecznie witam.
My name is Vincenzo. I go 45 slides in 30 minutes.
Mam na imię Vincenzo.
That makes about 40 seconds a slide.
Mam 4-5 slajdów i 30 minut, 45 slajdów i 30 minut, a więc 4-5 sekund na slajd.
The good thing that this is the fourth talk, the fourth guest talk of the afternoon, the second in English, so bear with me.
A więc proszę bardzo, że nie, przepraszam, że nie mówię po polsku.
Sorry if I don't speak any Polish. It's not the easiest language, especially coming from Italy, which is where I'm from.
Polski nie jest najłatwiejszym językiem, szczególnie dla Włocha,
Are we shrink it?
bowiem nim jestem.
<laughs> Sorry.
Przepraszam.
Yes, as I was saying, I'm a designer. Thank you very much for the invitation, and thank you very much, Good Brand and CR Navigator for the opportunity to visit this beautiful city in Warsaw.
Jestem designerem. Dziękuję za zaproszenie, dziękuję Good Brand and Company, dziękuję CSR Navigator.
It's my first time in the city. I'm looking forward this evening and tomorrow to discover more.
Po raz pierwszy jestem w Warszawie. I oczywiście cieszę się na dzień jutrzejszy, kiedy odkryję to miasto.
Okay, I'm going to take a slightly different perspective. The good thing of being at the end of the day is that most of the things I wanted to say have been said already.
Dobra rzecz, jaka związana jest z tym, że się mówi na końcu, to jest to, że wszystko, co mówisz, już zostało powiedziane, więc możesz wiele rzeczy opuścić.
So basically, I'll skip through some of the contents. I want to give a design perspective to the conference.
Ale teraz chcę wrzucić perspektywę designu.
And by design, what I mean, I don't mean colors, palettes, photoshops, products, toasters and posters only, but I mean about creative strategic process.
Co mam na myśli, mówiąc o designie? Kolory, palety, produkty, palety kolorów, produkty, postery, inne tego typu rozwiązania, aby tworzyć proces strategiczny przy ich pomocy.
Let's see if this works. Otherwise, I think it's a bit too far. No? Well, we'll try another thing. Can you just press on the button? I think they'll do every time.
Proszę po prostu naciskać ten klawisz tego komputera i to będzie automatycznie wrzucane.
<laughs>
To chyba jest najprostsze rozwiązanie.
All right, we got our empty presentation.
No dobrze. Pusta prezentacja, jak na razie.
Should we, do you want to go to the next one?
Przejdźmy do następnej.
Yeah, because we got the new upgrade of Mac, which is great.
A właśnie mamy nowy upgrade Maca.
Oh.
To jest naprawdę świetna rewolucja.
You want to go with a PDF?
A może w PDF-ie?
Sorry, I'll be back.
Dobrze. Będziemy robić to w PDF-ie.
We changed presentation. We got all new presentation. Wow, that's exciting.
Zmieniliśmy tryb prezentacji i zdaje się, że uda nam się teraz ją przeprowadzić.
Sorry about that. Yeah, maybe. Okay, I can tell you where I'm from.
Może.
I'm from Sicily.
No więc ja pochodzę z Sycylii.
It's a beautiful land. I call it the land of missed opportunities.
Sycylia to piękna wyspa, wyspa straconych możliwości.
There's a lot to be done. How many people are in Basque countries? Gorka, you were saying about 2 million? Okay, in Sicily we are 5 million. So that's a big island actually to go and experiment and talk about social innovation.
W kraju Basków 2 miliony, 5 milionów żyje na Sycylii.
Thank you very much. I got my human clicker, so every time I do this, we go slide. Okay, perfect. We can start with slide.
Dobrze, jestem takim ludzkim klikerem, więc będę pomagał, pokazywał palcem, teraz trzeba kliknąć.
Slide one. That's,
Możemy rozpocząć.
can do. Okay, that's me.
Dzięki.
That's me at work.
To ja w pracy.
I want to talk about three things today, which are creativity, empathy, and strategy.
Chcę powiedzieć o trzech rzeczach dzisiaj: kreatywności, empatii i strategii.
Creativity, because I train as a designer.
Kreatywność, ponieważ jestem profesjonalnym designerem, a empatia, ponieważ nauczyłem się jej jako innowator społeczny, strategia, ponieważ zmuszono mnie, aby stać się społecznym przedsiębiorcą.
Empathy, because I discovered early enough in my career I wanted to be a social innovator. Strategy, because I was forced to become a social entrepreneur. It's not something I predicted, but nobody wanted to really invest immediately in my project. So I had to cut through my own way.
Nikt nie chciał inwestować w moje projekty, więc musiałem okazać się sprytny.
And I think these are three important ingredients as well in terms of, it's not easy to find them all in the same group, in the same team, and that's why collaboration is needed.
To są trzy ważne składniki. Nie, oczywiście nie zawsze występują w tej samej grupie, w tej samej osobie, dlatego współpraca jest konieczna.
We go with slide. Slide.
A teraz proszę bardzo, slajd.
Brilliant. Tomorrow we're doing a very short workshop actually with some of you guys, some of the people that are going to come in the morning.
Świetnie. Jutro będzie bardzo krótki warsztat z niektóroma z Państwem.
We got two slots, and we're going to try to use some design techniques
Mamy dwa takie sloty. Postaramy się omówić techniki designu, aby przejść od CSR-u do CSI, czyli do
to shift from corporate social responsibility to corporate social innovation. We're trying to do it in a very creative, participative way. I put two slides here because this is a course I ran in London at Central Saint Martin.
innowacyjności społecznej biznesu.
It's a course about service design. So the capacity of designing not just products and posters, but as well services, experiences, interaction, or new value proposition, which is what we are all looking for.
Tutaj to jest z kursu na temat designu usługowego. My też będziemy mówić o usługach, serwisie, interakcji i o wartości dodanej.
Thank you very much. I've been heavily influenced by this sort of literature and talking about, I don't know how many of you know this book, Design for the Real World.
Design for the Real World.
Victor Papanek wrote it in the 70s.
Wiktor Papanek napisał tę książkę w latach 70.
And one of the things they say in that book is designers are dangerous species because they design things that people don't need and they try to sell them with money they don't have.
Czy ją znacie? Tutaj on powiedział, że designerzy to niebezpieczny gatunek, ponieważ projektują rzeczy, których ludzie nie potrzebują, a potem starają się to na siłę sprzedać, czasami używając kryminalnych metod.
So basically it's a criminal activity made illegal. And I was like, whoa, that's a bit of a statement. And that's why I decided to study design. Because I thought, wait a minute, there is not just the aspect of social responsibility toward the environment, toward the people, because as a designer, you're a person in the team, but you can make decisions, you can change things on the go.
I dlatego właśnie postanowiłem zostać designerem. Ale w powiązaniu z aspektami społecznej odpowiedzialności, odpowiedzialności za środowisko. Jako designer możesz być decydentem, wybierasz materiały, procesy, wybierasz strategię komunikacji.
You can choose the material, you can choose the processes, you can choose the communication strategy. Of course, you need to convince people, but that's your role.
Oczywiście musisz konsultować się z ludźmi, ale taka jest twoja rola też.
So that's why I started being a designer, because I thought that we could design for a better world. So, yes. So what I've been trying to do is I started a company called Common Ground.
No, to nie tylko design. Nazywamy to designem, nie mamy lepszego określenia, a więc rozpoczęliśmy firmę w roku 2008.
It started in 2008 in London, and we're shifting to Italy now. We're changing a bit the business model.
Najpierw założyliśmy tą firmę w Londynie, potem przeprowadziliśmy się do Włoch.
What do we do? We take a bit of service design, and we got and talk to social innovators at policy level, with work here talking about how do governments shape policy at public level, and but even with grassroots practitioners, with start-uppers, we're talking about the open source, the makers movement, and how do we bring a bit of service design tools, techniques, mindset in that work.
Zaczęliśmy od Service Design, a potem weszliśmy w innowację społeczną na poziomie, weszliśmy na poziom polityczny. Ze startupami rozmawialiśmy o open source i innych technikach.
And then I go to designers and I get them a bit of social innovation and say, hey, you guys, you design great products, great stuff, Ferrari and everything, but you could do much better trying to bring some social innovation ingredients.
Staraliśmy się stworzyć taki mindset, taką mentalność innowacyjności społecznej i potem feedback nastąpił, co zyskaliśmy w tej burzy mózgów,
And I started with a couple of things.
z tego źródła innowacyjności społecznej wbudowaliśmy z powrotem, to wbudowaliśmy w nasze prace kreatywne.
Basically, these are some of the values, some of the keywords that when we start Common Ground with my colleague Bruno Taylor in London in 2008, we were thinking of.
Bruno Taylor, to był mój kolega w Londynie.
First of all, we just don't want to be responsible, we want to be responsive.
Wtedy stwierdziliśmy, że nie chcemy być odpowiedzialni, ale chcemy być responsywni.
We want to be able to create solutions in response to what people and planet need, what society needs, not just what market needs.
Chcemy po prostu kreować rozwiązania, reagując bezpośrednio na potrzeby ludzi.
We want to be people focused. People are the core of our service proposition, so the sort of people centered, it's not just web stuff, I'm talking about real world.
Ludzie to jest sedno naszej propozycji usługowej. Nie zawieszone gdzieś w próżni.
We want to be innovative. We don't want our clients to come to us and say, help us doing what we're doing better, but just sell more stuff.
My oczywiście chcemy być innowacyjni, chcemy kreować nowe idee, nowe koncepcje, tak zwane myślenie lateralne, a nie tylko zarządzanie procesami.
That's not us. We want to create some sort of fresh lateral thinking, coming up with new ideas, unlocking possibilities, not just managing processes. We want to be collaborative.
Musimy być kolaboratywni.
We didn't want to be the experts in everything. We want to be the process.
Nie chcemy być ekspertami we wszystkim, ale chcemy być ekspertami procesu.
So then we go and work with healthcare professionals. They are the domain experts, and we redesign an hospital.
Angażujemy w ten proces wielu profesjonalistów po to, żeby na przykład zaprojektować szpital.
Then we go and talk with energy supply experts, and we look how to save water.
Potem angażujemy energetyków albo przedsiębiorstwo użyteczności publicznej, żeby zaprojektować filtry.
So that's our role. We want to be iterative. I mean, we heard today a couple of times the word prototype, this idea that you can actually
Chcemy być iteratywni. Nie testujemy prototyp po to, żeby sprawdzić, czy jest skuteczny.
fail earlier and succeed sooner. So we make in purpose to make mistakes, to make it quickly and cheaply.
Jeśli popełniamy błąd, to wycofujemy się szybko.
We want to keep it visual. Social innovation got a problem. People cannot see.
Chcemy być wizualni,
What is social innovation? And as a designer, I've been used to make things tangible, visible, so that people can experience them.
bo przecież ludzie mało widzą. Jako designer robisz rzeczy namacalnymi, widocznymi, aby ludzie mogli tego doświadczać.
And I know lots of very beautiful social innovation projects. There's not a picture of them <laughs> sometimes, because it's very hard to frame it into a picture and tell other people what happened.
Nie zawsze tutaj możliwe jest tworzenie jednolitych obrazów, które by wszystko obejmowały.
And we want to be impactful. We want to look at sort of things that can be replicated, that can be measured, although it's very difficult to measure social innovation.
Chcemy być impactfulni, to znaczy wywierać wpływ, czyli konkretnie skuteczni wywierając wpływ, który można mierzyć, namacalny wpływ.
And that's why, as designers, we build models, blueprints, stuff that can be replicated in Warsaw, in Krakow, and in Gdynia next time, but adapting to the local context.
A więc stworzymy modele, blueprinty, które mogą być replikowane w Warszawie, w Krakowie, no nie wiem, w Gdyni, adaptując je do lokalnych kontekstów.
Yes, so business as unusual.
Tak. Business as usual, BAU.
This is a really hard story, and I heard it recently.
Czyli nic się nie zmienia. To trudna historia.
It's a metaphor that a colleague of mine in the north of Italy, a guy working at PeopleRise, a company I'll show later, was using.
Ostatnio mój kolega pokusił się o taką metaforę.
He was saying, society is a big organism, it's a big body, and there are many different organs with many different cells, and everything is happening at the same time.
Społeczeństwo to duży organizm i jest wiele różnych tam organów wypełnionych komórkami i wszyscy chcą żyć w tym samym czasie.
Now, there are very old organs, a very old cellular organism that they're very old, but they still work.
Jest to po prostu organizm komórkowy.
They're a bit slower than the others. And then there are some new ones, like enterprises, that enter our economical world just in the last few centuries.
No i tam są jacyś ludzie w tym organizmie, tacy jak przedsiębiorstwa, organizacje.
And they're growing very fast. And very often they're Detach completely to what the rest of the organism is doing.
I Szybko się rozwijają, rozrastają.
And you're like, well, what is the sort of cellular organism that grow very fast, detached from the rest of the body?
Tak szybko, że czasami nie zwracają uwagi na to, co robi reszta tego organizmu.
It's a cancer. I said, well, what we don't want to do is getting our corporations, our private businesses to be perceived as cancer of society, you know.
Odrywają się niejako od tych komórek macierzystych i co? Mamy nowotwór. Nie, tego nie chcemy robić. Nie chcemy, aby korporacje, biznesy prywatne były postrzegane jako rak czy raki społeczne.
They need to work in sync with all the rest. And that's a bit of the metaphor that stuck with. So it's not just about economical, social, it's not just about the bottom line, the economical one.
A więc nie chodzi tylko o ekonomiczne, nie chodzi tylko o zysk, a więc kwestie ekonomiczne i kryteria ekonomiczne.
I mean, you know this is about the triple bottom line, which is the synergy in between these three elements, which is literally how do we hit a sustainable spot and try to be profitable, responsible toward the environment, and even socially responsible.
Chodzi o synergię pomiędzy tymi trzema elementami, a więc kryteria ekonomiczne, społeczne, środowiskowe, aby tworzyć zrównoważone lokalizacje, miejsca w sposób odpowiedzialny społecznie, wrażliwy, społecznie innowacyjny.
This sort of thing. There are three stages, which I define: action, education, and innovation. Because lots of people say, oh, what's the difference between social action and social innovation?
Trzy etapy tutaj wchodzą w grę. Jaka jest różnica pomiędzy działaniem społecznym a innowacją społeczną?
Well, the action is give a fish to the person that hasn't got fish.
Ktoś może zapytać. Działanie, action,
We can all do it. We can all do all the time.
no to
It's very important. Lots of no-profit NGO organizations actually doing a very good job.
danie komuś rybek na przykład, czy ryby.
It's very needed. Then there is the sort of education approach, which is, okay, teach how to fish.
Jeśli ktoś ma na nie apetyt. A potem podejście edukacyjne.
Probably, if you teach how to fish, if you train the trainer, you can have a bigger impact.
Naucz go łowić, jeśli trenujesz trenera, a potem on będzie trenował innych.
And that's what some people start understanding. But education is the long-term sort of solution.
I tak mamy tak zwany wpływ długofalowy.
In the meantime, we need to think differently. But at the same time, if we want to have a bigger impact, if we want to talk about how do we stop starvation and people dying from hunger in an entire country, we need to do innovation.
Jednocześnie trzeba cały czas myśleć nowatorsko, a jeśli chcemy wywrzeć większy jeszcze wpływ, impact, to adresujemy problem, jak skończyć z plagą głodu w danym kraju.
We need to move from action, giving a fish, teach how to fish, to rethinking the fishing industry. And at that point, you need professionality skill set.
Przechodzimy od nauki łowienia ryb do rozwoju przemysłu rybołówczego.
You need people to work in the same way corporates will do, in a very professional and efficient way, the way in this way.
Tak samo to robimy jak korporaci, w bardzo profesjonalny sposób.
I brought a couple of case studies, which are projects I've been working in the past few years.
Kilka case'ów, to są projekty, w których brałem udział w ostatnich latach.
Now, we traveled, we were in Bilbao. We got to Southampton, which is a little town in the south of the UK.
Byliśmy w Bilbao, byliśmy w Southampton na południu Wielkiej Brytanii.
And we did a project with Southern Water. Southern Water had a problem, which wasn't really a problem, but was a bit about updating their system.
Mieliśmy tam problem z Southern Water,
They had to go in the houses of
lokalne wodociągi. Chodziło o aktualizację systemu.
half million sort of UK citizens and change their water meters because they're putting all these sort of smart meters.
8 milionów obywateli musiało
And of course, that not everybody was happy like that lady there.
wymienić wodomierze.
It's like, God, why are you changing everything?
No, nie wszyscy chcieli, bo to był duży kłopot.
And what they tried to do to offset the sort of impact they were having, because there was lots of work, lots of problem with bills.
No i to był taki negatywny wpływ. Co chciała ta firma zrobić, aby niejako zrekompensować to obywatelom?
I mean, you can imagine changing completely the infrastructure of a utility bill company. They decided to partner with the Design Council and with some schools across the UK, and they started a process which is called the Water Design Challenge.
Postanowili stworzyć panel z Radą Designu
They brought designers into schools, and they brought some sort of design process to help kids in school to save water.
No i zaangażowali szkoły, wprowadzili designerów do szkoły,
We work with a school in Southampton, and here are our kids actually working on the sort of structured design process of researching, observation, spotting opportunities, prototype, iterate, creating ideas, brainstorming, and then deliver a solution.
aby zaczęli pomagać dzieciom, czy bawić się razem z dziećmi, aby nauczyć je oszczędzania wody. My to obserwowaliśmy, tworzyliśmy prototypy, działaliśmy iteratywnie, aby wypracować rozwiązanie.
And what these girls came up with actually was something crazy.
Robili to z nami uczniowie.
It was called the world's smallest water museum.
Te dziewczynki stworzyły najmniejsze na świecie muzeum wodne.
It's basically an interactive experience about water conservation inside a chemical toilet, one of those portaloo, where you step in and it talks to you and it tells you a story.
A przedstawia to interakcje związane z oszczędnościami wody, począwszy od toalety szkolnej.
And so we went on and prototyped the whole experience. We were about 7 schools working in parallel.
Zaangażowaliśmy 7 szkół, które pracowały w tym kierunku równolegle.
Every school has their sort of designer, design team, design capacity. And what happened actually, we happened to win the prize, and then we had to build this sort of portaloo for real.
Rozbudowaliśmy w ten sposób naszą zdolność designerską.
But it was an incredible learning experience for the students in terms about water conservation, something they change in their school, and something we do by using design.
Bardzo wspaniałe doświadczenie dla uczniów, zmiana
A really good CSR policy from Southern Water.
rutyny szkolnej, a także
We managed actually to get the results of this school competition all around the families, because schools are actually a gateway to a much wider society or community, which are partners.
korzyść konkretna dla spółki wodnej Southern Water. No i oczywiście jeszcze konkurs pomiędzy szkołami został ogłoszony, bardzo ekscytujący.
Now, take a plane from Southampton to Naples, south of Italy.
A teraz wsiadamy do samolotu.
We were working with Corio. Corio is a Dutch multinational.
Lecimy do Neapolu.
They do estate management, and in the southern Naples, they go a shopping center, one of the 3 largest in Italy.
Corio to jest multinarodowa korporacja holenderska.
It's called Campania, and it's not far off from Naples.
Zaangażowała nas do centrum handlowego Campania. Jest to sieć, jedna z trzech największych sieci we Włoszech.
What these guys were doing actually is trying to creating culture within a shopping center.
Staramy się tam stworzyć kulturę, wykreować jakąś kulturę w tym centrum handlowym.
They had this crazy idea that within a shopping center they can create culture.
Można stworzyć bowiem konkretną kulturę w centrum handlowym.
And what they did, this is a project they did in collaboration with Slow Food and Slow Food Educational in Campania, and is the history about vegetable garden.
Robiliśmy projekt we współpracy z Slow Food w Kampanii.
How did a vegetable garden happen to be inside a shopping center?
Chodziło o ogród warzywny. Jak stworzyć ogród warzywny wewnątrz centrum handlowego?
There's this guy, Valerio Borgianelli Spina, is a cultural manager.
Valery Borgianelli był kierownikiem kulturalnym
He was working at the Rome Music Auditorium before, and he was called by the shopping center to go and run the sort of cultural program of the shopping center, like music events and stuff, to get people to come in.
w tym czasie, znanym na tym terenie. Centrum handlowe poprosiło go o zrealizowanie szeregu programów rozrywkowych dla tego centrum.
And he came out with this crazy idea, so let's do a re-festival, let's do a recycling festival where we bring the sort of recycling capacity of the shopping center from what it was 30% to 99%.
I on powiedział, w takim razie zróbmy festiwal recyklingu.
It's like in 1 year.
Podniesiemy współczynnik recyklingu odpadów z centrum handlowego z 30 do 80%.
Are you crazy? And I managed corporate clients that they had the capacity and the money and the communication skills to actually make the big jump in 1 year only.
Powiedziałem mu, chyba zwariowałeś.
But he wasn't happy because he had like the sort of organic stuff, like all the food from the restaurant, so he couldn't recycle it.
W ciągu roku? W każdym razie to się udało. Zaczęto tutaj hodować ekologiczne warzywa, z których zrobiono kompost.
Say, oh, let's make some compost. Let's make some compost. What do we do with compost? Let's make a garden. What do we do with the garden? Let's call Slow Food to come in and run educational programs and make an educational garden.
Kompost wykorzystywany był w ogrodzie.
But then who's going to come to the garden?
Cały program edukacyjny również temu towarzyszył.
Who's going to come to the garden? Let's go to schools and put a bus that go to public schools and take the kids and take to the shopping center, into the garden, and get slow food.
A kto będzie zwiedzał nasz ogród warzywny? No po prostu zabraliśmy dzieci ze szkoły autokarem na taką wycieczkę.
At that point, if you look at the garden, we had top management from a Dutch multinational, so the private sector.
Mamy w tym ogrodzie teraz top management, Slow Food, mamy edukatorów ze szkoły, przedstawicieli władz publicznych.
We had slow food educator, the third sector, and with the kids coming from the public sector being in the garden at the same time. And I was involved in a process of co-design as well with some design students from a nearby university, all the educational materials and the indication, all the signage that have been used in the garden.
Wszyscy odwiedzili ten ogród. Ja byłem tam zaangażowany w proces co-designu, angażując studentów z uniwersytetu, a więc stworzyłem wszystkie materiały edukacyjne i cały projekt wewnętrzny.
So this is another thing. They call another designer and they call a design university to come there and to co-create the materials that slow food educators are using.
A tutaj kolega designer i Wydział Designu na uniwersytecie. Razem stworzyliśmy te materiały i ten wystrój.
And this is some of the presentation. Lots of people involved. And this is actually a nice picture because in the middle, there is like the CEO of Corio, locally, and some of the big people, and the people of Slow Food, and some of the design students, and some of the educators that work in the garden, all together.
Dużo ludzi zaangażowanych, jest naprawdę ładne zdjęcie, ponieważ po środku jest prezes Corio i kilka naprawdę ważnych osób i ludzi ze Slow Food i studenci projektowania i studenci, którzy pracowali w ogródku, wszyscy razem można powiedzieć, kto jest kim i to jest naprawdę ta siła tego projektu.
You cannot say who's who. And that's, I think, the real power of this project. And next, please.
I poprosiłbym o następny slajd.
If you look at the sort of what it looks a very smart CSR campaign from the shopping center, actually, they had a problem, which was getting rid of the composting thing, the organic waste, and they helped a local enterprise, which was just a few hundred meters away, to start a composting unit, just because they were providing all the organic material.
Jeżeli zobaczymy na ten wykres, to tak naprawdę kampania sama w sobie i klient jest problemem, ponieważ oni musieli się pozbyć kompostu i chodziło o to, żeby rozpocząć w innym miejscu znowuż ten kompostowanie, ponieważ to drugi klient dostarczał terenu, także mała taka firmka mogła powstać blisko tej firmy.
So they enabled a little enterprise to start nearby the shopping center, which is private separate enterprise. Of course, they had a lot of impact in the life of young people going there 2 or 3 times a month to have this sort of educational experience, which is funny, actually, because slow food people tell them about responsible consumption.
Oczywiście mieli oni bardzo dużo wpływu na to, że młodzi ludzie tam chodzili kilka razy w miesiącu, żeby doświadczyć czegoś naukowego nowego. Ludzie ze Slow Foodu mówili im o odpowiedzialnej konsumpcji na przykład, co nie jest niczym podobnym do tego, co jest w centrum handlowym.
Nothing like the shopping center. It's interesting. They tell them, do not buy the carrots, they are packed and cut in pieces, buy the natural one, and so and they talk about zero mile sort of policy and all these things.
Ale dziwne mówić komuś, nie kupuj tych marchewek, bo są skażone, nie kupuj tego, bo jest to nieekologiczne, pamiętaj, jak to jest uprawiane i tak dalej.
So the kids got a lot of impact.
Tak więc dzieci naprawdę dużo się dowiedziały, nauczycielom się to strasznie podobało, ponieważ to są dodatkowe zajęcia pozaszkolne.
The teachers, they loved it because they had the sort of extra curricular activity and they were taking kids. The shopping center loved it because they had the kids bringing back the parents during the weekend to show the garden.
Galeria czy sklep lubił to, ponieważ
And then, of course, they are the shopping center, so it's good for business.
pokazał, że są ekologiczni i dobre jest to dla imidżu.
And what else? The employees, finally, they had a garden, and this is not a garden, it's an educational garden.
Nie jest to ogród jako taki, to jest ogród edukacyjny, jest to ogród szczególny, można uprawiać tam bazylię, inne zioła i tak dalej, także dzieciom się naprawdę podobało i innym.
It's not producing lots of stuff, but it's all the mint, the rosemary, the basil, and all the stuff. And please, at some point. And even the visitors. Now, these are a couple of examples I've been working with on how to use design in corporate social responsibility projects.
Kilka przykładów naprawdę tego, jak używać designu w projektach CSR-owych i wartość to nie tylko wartość marketingowa, ale wartość, którą można się podzielić wśród interesariuszy.
And now the value is not just marketing value, but it's also share value among the many stakeholders. I want to just mention a couple of companies I came across recently.
Chciałem tylko wymienić kilka firm, z którymi się spotkałem.
One is called People Rise, and this guy worked in the field that traditionally will be called human resources, HR management, performance and engagement internally.
People Rise to pierwszy przykład. I chodzi tu o zarządzanie zasobami ludzkimi, o marketing i o procesy wewnętrzne, ale bardzo szybko zdali sobie sprawę, następny slajd proszę, że firma nie zatrzyma się na kwestiach wewnętrznych i na pracownikach.
But what they're quickly realizing is, can go to the next slide, is the company doesn't stop with the internal employees, with the internal force, especially the more share economy, the more social we go, there is a much bigger tribe around the company.
Im więcej jesteśmy socjalni, społeczni, tym bardziej dzieje się więcej wokół firmy.
And they were wondering, should we be managing that?
I zastanawialiśmy się, czy powinniśmy tym zarządzać, powinniśmy pozwolić na to, żeby tak się rozwijało samo.
Should we allow this tribe to contribute? So they're really looking at how to shift from just internal HR management to actually social innovation approach.
Także oni chcą przejść od spraw wewnętrznych i zarządzania zasobami ludzkimi tylko wewnątrz do poszerzenia działalności firmy i mają oczywiście ten tak zwany design w ramach swoich wartości, jakie wyznają w tej firmie.
And that's what they say as well. And they got design among their sort of values. So from performance and engagement only to, can we go to the next slide?
Może przejdziemy do następnego slajdu.
This is a workshop we did just 2 weeks ago in Milan.
To jest warsztat, który mieliśmy 2 tygodnie temu w Mediolanie.
We did this workshop with corporate clients, and these guys went in with a very bizarre idea to tell a story of a journey, starting from homeland, which is the situation that we live in our company, and looking for homeland where the culture of ICE is stopping us to look for better solutions.
Robiliśmy to z klientami z różnych biznesów i firm i opowiedział, widzicie Państwo opowieść, która obrazuje pracę w danej firmie i osoba powiedziała, że przyjechała to z danego kraju i jak praca się rozwija, wszystko dobrze zarządzane, super są technologie, wszystko jest nowoczesne, stąd też my możemy być innowacyjni.
Everything is super managed, super technological, is limiting us to come up with innovation, and going to a journey of exploration, discovery, iteration, looking for unique destination and coming back to homeland, to where we started.
I jak dalej przechodzimy do odkrywania firmy, do szukania unikalnych rozwiązań i znowu wracać do tego, gdzie zaczęliśmy.
And we did something new. We did a graphic facilitation, which is something that we illustrate during we're having this debate.
I w sposób graficzny to ukazaliśmy, co jest czymś, co zawsze robimy podczas takich debat.
I was very worried because I work in the public and private sector.
Martwiłem się, ponieważ pracuję w sektorze publicznym i nie jestem przystosowany do klientów korporacyjnych, ale im się bardzo podobało i stworzyli taki poziom empatii i umożliwili nam dobrą konwersację.
I was not used to corporate clients. I was like, I don't know how they're going to react. They loved it. And they really build a sort of level of empathy. They enable us to have this sort of deep conversation. Now, that's another project. It's called Black. <laughs>
Następny projekt nazywa się Czarno, Ciemno Widzę.
Yeah? We're having all tech problems today.
Mamy wszystkie możliwe problemy technologiczne, jakie tylko można było sobie w cudzysłowie wymarzyć.
That's amazing. Is a power? All right. <laughs> I'm running out of power as well. So this is just the last couple of slides.
Ja też już nie mam energii, więc to już naprawdę ostatnie kilka slajdów.
So this is an agency called People Rise that work in Padova.
PeopleRise, tak jak mówię, firma, z którą pracujemy.
The next project is just very quickly a startup, which is called Unbystander, done by a lady called Tamami.
Następny projekt to jest startup Unbystander.
She's Japanese speaking, but she comes from California.
Pani z nazwiskiem Tanani jest Japonką, ale żyje w Kalifornii, w
She's from Valley, and she's in Italy studying how to build sort of these CSR programs, how to innovate on that.
Dolinie Krzemowej i ona się zastanawiała nad tym, jak wprowadzić tę innowację i stworzyła platformę.
And she created a platform. I'll just show a couple of slides without explaining too much.
Tylko kilka slajdów Państwu pokażę, jeżeli nam się uda.
No?
Jednak nie.
I'll tell you what it is.
Powiem Państwu, co to jest.
Basically, she was just looking at statistical evidence that students in Stanford will be happy to reduce their wage in order to work in a company that's got social values or mission is close to their interests and their values.
Chodzi o to, że sprawdza statystyki, że studenci w Stanfordzie cieszyliby się, jeżeli mogliby zmniejszyć swoje wynagrodzenie tylko jeżeli by pracowali w firmie, która wyznaje podobne zasady, takie jak oni i jest to firma społeczna, co było dosyć ciekawe.
Of course, they are, oh, ambassadors. Can we go next slide? So she was trying to create a,
Także starała stworzyć się... Następny slajd.
brilliant.
Super.
Okay, Ambassadors is a work in progress. She's still working on it, but it's the sort of startup response to what corporates are trying to do.
Understanders to jest, chodzi tylko o progres, o postęp, to jest odpowiedź na startup, ponieważ ludzie pracując w korporacjach nie wiedzą, jaki jest cel, muszą być bliżej dużej społeczności.
She's like, corporates are missing the point. We need to get them closer to the sort of bigger community. Well, probably the slides talk for themselves, so we can go to the next slide.
Na slajdzie Państwo widzą, o co chodzi.
So rather than be a process, CSR, that we manage internally, how can we get them, enable them to get closer to wider communities?
Zanim, żeby CSR był procesem wewnętrznym, chodzi o to, jak umożliwić im, aby byli bliżej szerszej społeczności.
Next, please.
Następne proszę.
Yeah, helping companies and social leaders increase their social impact by leveraging their skills, knowledge, value in the community of people, and they got the sort of online platform.
Pomaganie firmom i przywódcom społecznym zwiększyć ich wkład społeczny,
So there are people out there, even at startup level, that they're looking at corporates, they're not getting that right, we're going to help them.
rozróżniając między umiejętnościami, wiedzą i wartościami znajdowanymi wśród społeczności.
We're going to sell them a product or a platform, or we're going to help them to connect to the bigger vision.
Chodzi też o sprzedaż produktów, platform, produktów po to, żeby to wszystko było częścią większego projektu, gdzie firma jest społeczna.
Next, please. Yeah, well, you know, here she put like some bullet points about identify CSR strategy in line with the company goals, engage, empower employees internally, reduce search costs for non-profit partners.
Ponieważ ludzie z firm lubią takie bullet pointy, stąd też je wypisałem. Chodzi o zidentyfikowanie strategii CSR-owej, zmniejszenie kosztów badań i nauki.
So it's trying to build a community that can actually sort of matchmaking between corporate and other organizations.
Także chodzi o budowanie społeczności, która pogodzi firmy, takie typowe korporacje, firmy społeczne i mówi o zmianie z CSR do CSI, co jest czymś, o czym będziemy mówić jutro.
And she talks as well about the sort of shift from CSR to CSI, which is something we will explore tomorrow if you stay with us. Next, please. The last thing I want to show is Impact Hub, which is, next slide, please.
No i ostatnią rzeczą, którą chciałem Państwu powiedzieć, to Impact Hub. Impact Hub, proszę następny slajd, jest to globalna sieć, platforma komunikacji Impact Hub Circus, tu Państwo widzą w Syrakuzach.
It's a global network, it's a platform for communication. Here we are at Impact Hub Syracuse. Impact Hub is a platform for collaboration. It's global in a way that it's a global network, but it's represented local by some sort of co-working spaces where different people meet, work, share, innovate, and create events to have an impact locally.
Jest to globalno-lokalne. Chodzi o to, że jest sieć globalna, ale reprezentowana lokalnie przez przestrzenie pracy, gdzie ludzie pracują, dzielą się, tworzą eventy i mają wpływ lokalnie na co się dzieje globalnie.
This is a bit of the sort of sustainable impact we want to reach.
To jest ten wkład, jaki chcemy osiągnąć od nich.
It's about connecting ideas, connecting people, connecting places.
Chodzi o połączenie idei, miejsc i osób.
And these are some of the hubs across the world.
I to są huby na całym świecie, jest ich około 40, 20 się tworzy, wiele z nich po 3 latach niestety znika, ponieważ to jest franczyza społeczna, wszystko to jest przedsiębiorstwo społeczne, część z nich się sprawdza, część z nich się nie.
There's about 40 already established, 20 in the make. Some of them don't survive after 3 years because it's a social franchise model. Every hub is a social enterprise. Some of them do well, some of them fail, and they tell the story to the rest of the network.
Także i dzieli się doświadczeniem z innymi, nawet jak upadnie.
And the co-creation element is very important as a community, but also in the space.
No i element korporacyjny jest bardzo ważny jako społeczność, ale również w przestrzeni do pracy nasza społeczność współtworzy razem z nami otoczenie, czyli przestrzeń, meble i wyposażenie.
We get our community to design, to co-design and create together the local environment. So sort of the furniture, the space, because we believe the more co-creation, the more sense of belonging towards the community and towards the space.
Im więcej, im większy wkład, tym większe uczucie przynależności do grupy.
And this is one of the Workshop we were facilitating about 3 weeks ago, and it was in Sicily with lots of different companies.
I to jest jeden z warsztatów, który mieliśmy 3 tygodnie temu na Sycylii, bardzo dużo różnych firm.
And I think there is another slide.
I myślę, że jest jeszcze jeden slajd.
Yes. We were trying to connect companies,
Próbowaliśmy połączyć firmy,
association for the non-profit sector, and local authorities into the same room and try to come up for the first time the sort of connections and sort of knowledge.
stowarzyszenia NGO i lokalne samorządy w jednym pokoju i pierwszy raz w życiu chcieliśmy stworzyć jakieś połączenie między nimi, tak że nie było ważne, co ja pisałem, ale co ta osoba przypinała pierwszy raz w sposób przejrzysty i otwarty i stwierdziła, o, przecież mamy tych samych interesariuszy, powinniśmy pogadać.
So it wasn't important what I was writing, but it was important what this guy actually was putting in the wall for the first time in an open, transparent way and say, oh, actually, we got the same stakeholders and we should talk. So that's what we created. And we got lots of issues, such as the petrochemical industry that we're tackling with a project called ET, which is connecting the archaeological tourism to the industrial tourism.
To tworzymy. No i mamy bardzo dużo oczywiście też problemów, jak na przykład przemysł petrochemiczny, z którym musimy się rozprawić poprzez projekt ET, który łączy archeologiczną turystykę do turystyki przemysłowej.
And we're developing an app. We got waves of migrations any day. We just had, in this year, 2013 is not finished yet.
Musimy też rozprawić się z migracją w tym roku, tylko w tym roku, który się nie skończył, 30 tysięcy ludzi przybyło.
Just on our bit of cost, we had 30,000 people arriving. So that's a massive issue, and we cannot do small innovation.
To jest naprawdę duży problem i nie możemy poczynić tu małych kroków, małej innowacji, musimy myśleć o wiele szerzej, musi to być podejście dolne, muszą to być projekty naprawdę sensowne i Europa musi również spojrzeć w tę stronę.
We need to do big thinking innovation. We need to join bottom-up approach with some small practical projects with top-down approach, sort of policy level. Europe needs to look at this as a European issue. So how do we measure social impact? I've been working in social return on investment.
Jak mierzymy wkład społeczny?
If you want to know more, I can tell you more.
Pracowałem w tej branży, jeżeli chcecie Państwo wiedzieć więcej, mogę Państwu powiedzieć, ale chciałem tylko dodać na koniec, że to, co każdy by dodał, są rzeczy, które można policzyć, ale nie wszystko, na co można liczyć, jest policzalne i odwrotnie.
But what I like to say that there are, is what Einstein was saying. There are things that you can count, but not everything that counts can be counted, and not everything that can be counted counts. So that's the dilemma we still have about how do we measure the impact of social innovation.
Także to jest dylemat, który nadal mamy, jeżeli chodzi o to, co możemy zmierzyć i policzyć.
So that's it. I think you can go all of them until you top it up the page.
A więc to tyle. Myślę, że może Pan przejść do ostatniego slajdu już zupełnie.
And these are some of my conclusions why design could be important for CSR manager and social innovators.
I to są moje wnioski ostateczne, które są ważne dla menedżerów CSR i CSI.
It offers an holistic view and a care for details at the same time.
Trzeba przykuć dużo uwagi do szczegółów, do innowacji, do designu.
It adds value, design innovation is supposed to be this sort of positive transformational process. It can be tailor-made. You can start with a model, but you can easily scale down and contextualize.
Można to oczywiście przystosować do danej osoby, nie musi to być generalne, można to wpasować w pewien kontekst.
You need to prototype, you need to fail, fail, fail as much as you can to make it better, better and stronger.
Muszą być prototypy, to znaczy kilka błędów trzeba zrobić, żeby za każdym razem wyjść z tego silniejszym.
And you need to keep it creative.
Trzeba być kreatywnym, nie należy bać się swoich pomysłów, nawet jeżeli pracujemy w otoczeniu korporacyjnym.
Don't be afraid of your ideas, even if you work in a corporate environment. I have people coming to the course, they're like, oh, I never thought I could be creative. Because why?
I często słyszę, że o kurczę, nigdy nie myślałem, że będę kreatywny.
Because I work in an office where if you try to be creative and diverge a bit, they look at you, you're weird, you know?
Dlaczego? Bo pracujesz w zamkniętym biurze, jeżeli chce się być kreatywnym w takim otoczeniu, no to wtedy patrzy się na kogoś dziwnie, ale może powinni się na nich patrzeć dziwnie, ponieważ nadal są kreatywni i starają się i utrzymać ich kulturę również.
You lose your credibility. Well, I think they should be losing their credibility because they are keeping their homeland and the sort of culture of ice not moving at all. Co-design when you can, and co-design with the right stakeholders.
Jeżeli o codesign z pozostałymi
And design thinking, I think there is another slide, which is design thinking is transferable approach, but if you need design doing, call an expert, because it's not easy to make the stuff that good brands does very well, even logo and identity, it's not easy to get it right.
interesariuszami, no i trzeba oczywiście zarówno myśleć o designie, jak i robić ten design i go tworzyć, a jeżeli jest to trudne, to oczywiście należy spytać eksperta i specjalistę, ponieważ nie jest łatwo zrobić to poprawnie za pierwszym razem.
And yeah. We're done, we're done.
I udało nam się, dziękuję bardzo.
Dziękuję.